Witam wszystkich oglądających kanał MFTeam Podkarpackie. Ja jestem Antek, prowadzący tego kanału i dzisiaj nagrywam jakby vloga, w którym prezentuję kabinę w kombajnie BizonSAMPO 2020. Więc bez przedłużania wejdziemy sobie do środka, bo tutaj trochę wiatr wieje. Zamkniemy sobie drzwi. I co by tutaj powiedzieć? Dużo rzeczy tutaj nie ma. Ale powiem, bo tam ktoś pisał, żeby nagrać coś takiego, co do czego służy, więc zacznijmy od takich najbardziej podstawowych rzeczy typu sprzęgło, hamulce. Są tym małym pedałem sobie ustawiamy pozycję kierownicy. Hamulec ręczny w lewej części kabiny. Biegi. Może pokażę, jak tutaj pracują biegi. Więc tak mamy tutaj do góry, bo są dwie pozycje dźwigni, w dole i w górze. W górze i do tyłu mamy jedynkę, w dół do przodu mamy dwójkę, w górze do przodu trójka i w dole do tyłu wsteczny. Tutaj możemy zauważyć dźwignię do <clears throat> gazu, do ustawiania gazu. Tutaj większe obroty, tutaj mniejsze. Tutaj dorobiliśmy sobie na upalne dni, jeżeli temperatura, tutaj jest wskaźnik temperatury, jeżeli temperatura za bardzo wychodzi poza normę, tym przełącznikiem właśnie włącza się drugą chłodnicę, która jest zamontowana o tutaj tam, w tej obudowie. Dobrze, tutaj są dwie skrzynki bezpieczników, jedne są od tutaj tych wszystkich przełączników od kabiny, a drugie są od reszty części kombajnu, czyli światła, tam elektrozawory od hydrauliki i reszta. Tutaj tą gałką jak się ciągnie, to gasimy silnik. Tutaj są motogodziny, przełącznik świateł, tutaj halogeny <clears throat> robocze, cofanie headera, jeżeli się zapcha, tutaj ustawianie motowidła przód, tył, prędkość obracania się motowideł, klakson, tutaj obroty mocarni się ustawia szybciej, wolniej, no, stacyjka wiadomo, awaryjne światła, lampa ostrzegawcza, tak zwany kogut. No i tak, tutaj mamy kontrolki wszystkie.
Tutaj ciśnienie oleju, ładowanie, kierunki, światła, tutaj podajnik zboża, jeżeli się zapcha coś tam. Tutaj od wytrząsaczy do młacacza, tutaj od końcówki tam na wytrząsaczach nad sieczkarnią, jakby się zapchało. Tutaj jeżeli już zbiornik jest pełny, to pisze, żeby wyładować. Tutaj to nawet nie wiem, co to jest. Tutaj ta kontrolka od jeżeli temperatura silnika przekroczy normę, to się ona zaświeca. I właśnie tutaj potem wiemy, że trzeba włączyć tą chłodnicę. I ostatnia kontrolka od hamulca ręcznego. I tutaj jest prędkościomierz, tutaj na tym zegarze pokazują się obroty młócarni. I ostatni zegar, który tutaj się znajduje, to jest od baterii hydraulicznej, która aktualnie nie działa, bo coś się tam zepsuło. Dobrze, przejdźmy tutaj do joysticka. Dwa przyciski. Jeden ten od podnoszenia, opuszczania motowideł, który nie bardzo coś działa, bo elektrozawór się hydrauliczny zacina i trzeba tak raz w dół, raz w górę, żeby coś tam się podniosło. I drugi przycisk od podnoszenia całego headera. Działa wszystko ładnie. Na samym joysticku wyciągniemy do tyłu, zwalniamy sobie na przekładni bezstopniowej, do przodu przyspieszamy. Dobra, co tu można dalej powiedzieć? Wiadomo, tutaj jest przełącznik góra, dół, to jest światła krótkie, długie, do tyłu lewy kierunkowskaz, do przodu prawy kierunkowskaz. Tutaj jest taka lampka, która właśnie ostrzega. Ona się świeci, jeżeli coś się zapcha, coś się ten, to ona sobie świeci tutaj. Tutaj wiatraczek taki dorobiony. Tak, jeżeli chodzi tutaj o dźwignię. Dźwignia do młócarni. Pociągamy do góry i mamy załączoną mocarnię. Niżej mamy takie pokrętło. Ono jest do ustawiania klepiska. Jeżeli tutaj kręcimy, tutaj mamy podziałkę do właśnie jak ustawić prześwit klepiska. I mamy tutaj właśnie całą tabelę rozpisaną do czego, czy do żyta, do jęczmienia, pszenicy, owsa. Tutaj wszędzie są zakres od na przykład tutaj będziemy kosić pszenicę niedługo, czyli na pszenicę trzeba między 9 a 12, no czyli jest dobrze, teraz klepisko ustawione, można nawet troszkę tak dać. I jeżeli tutaj mamy ustawione między 9 a 12, to ustawiamy sobie obroty młócarni od 1000 do 1200. No to tutaj będziemy sobie patrzeć wtedy gdzieś w granicach tutaj, o, żeby była wskazówka. No i to się właśnie reguluje tym oto przyciskiem.
Tutaj jest na dole pedał od załączania headera. Tam nie działa, bo jak już kupiliśmy ten kombajn, to brakowało paru części i ten pedał nie działa, on jest odłączony. No ale tak jakby to działało, to jest właśnie do tego. I z lewej strony tutaj mamy dźwignię do wysypu zboża, czyli ciągniemy do góry i załącza nam się wtedy rura wysypowa. I tak, co by tu było więcej? Możemy jeszcze tutaj popatrzeć wyposażenie kabiny. Mamy tutaj pojemnik na napoje. Tutaj nawet nie wiem, co było. Następnie tutaj mamy przełącznik od powietrza, zawór, który zamyka ciepłe powietrze z nagrzewnicy, który nie ma, więc to nie działa, bo no po prostu nie było jej tutaj. Przełącznik regulacji, trzy pozycje, pierwsza, druga, trzecia od nawiewów. Mogę w sumie nawet zaprezentować. Włączamy prąd. Pierwsza, druga i trzecia. Następnie włącznik wycieraczek, pierwszy tryb i drugi tryb szybszy. Tutaj miejsce na radio, którego nie ma, i tutaj mamy właśnie włącznik do tego wiatraczka. No i na samym końcu tutaj jeszcze mamy taką lampkę kabinową. Oczywiście działa. No. <clears throat> To by było na wszystko chyba w tej prezentacji kabiny. Może jeszcze kiedyś nagram prezentację całego kombajnu, wszystko po kolei od początku, ale to na razie samej kabiny. Możliwe, że jeszcze jak będzie tam pierwszy wjazd w pszenicę, to nagram też jakiegoś vloga, jak tutaj koszę trochę. Dobra, więc to by było na tyle. Myślę, że się podobało. Zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału, do łapkowania filmu, bardzo motywuje. Oczywiście możecie również pisać jakieś tam komentarze, co byście chcieli zobaczyć z tego kombajnu, co bym mógł, może jeszcze mógłbym coś innego nagrać. Więc piszcie i co, to by było na tyle, więc trzymajcie się, do następnego i cześć.